Hej, cześć, witajcie, z tej strony Alanuski, a dziś wam pokażę, jak zrobić właśnie sobie taką tapetę, e, no, takie zdjęcie profilowe na e, YouTubie i ja was zachęcam do subskrybowania tego kanału oraz zostawienia łapeczki w górę i bez przedłużenia możemy zacząć. I ja to będę robił na kolorze fioletowym. Oczywiście robimy to w Paint trzy D. Mm, Możemy, ja robię to na takim kolorze i robicie sobie byle jak. Możecie tak sprayem, możecie nawet tak grubo. Ej, to jest, to nie jest fioletowy, przepraszam. No, możecie sobie tak, tak, tak. I robicie sobie po prostu wiaderko. I macie już takie coś. Możecie o tak. Po prostu robicie sobie tak sprayem. Czyli dajecie, klikacie w spray i malujecie, no byle co tam malujecie i bierzecie wiaderko wtedy i robicie tak. I możecie klikać jeszcze raz, żeby to się wam pomniejszało. Może, można tak to pomniejszyć, że będzie o takie coś, ale my nie chcemy, żeby tak to było, tylko yy, ojeju. O, mo może być tak, może być lepiej jeszcze, mm, może być nawet tak, żeby tu była, była tak nazwa. Muszę tu dać kolor. Czemu ja mam? E, coś, aha, coś mi się popsuło? Nie, po prostu nie miałem spraya. Możecie sobie o tak, żeby tu było. Możecie sobie o tak, tutaj. Najlepiej będzie, jak to zrobicie tak. No i macie. I teraz klikacie tutaj, wiadereczko i robicie sobie. Ups, tutaj źle coś zrobiłem. No i macie takie coś. Jeżeli ktoś, ktoś chce, to może bardziej to pokolorować, przycieniować. I teraz robicie sobie tak, że klikacie w tą zakładkę tekst i wybieracie sobie tu i piszecie na przykład Men, Mandy. To nie jest moja nazwa, ale no jaką wy macie. Ja dałem taki przykład, bo akurat lubię tego youtubera. I robicie sobie teraz tak. Tu, o, macie, macie swoją nazwę, ja akurat Mandy, jak wybrałem. I robicie tak. Można, ale to ja tylko mówię można, jak ktoś będzie chciał, to można jakoś, jak, jak umie to dobrze zrobić, to będzie mógł tak to nałożyć, że będzie miał właśnie tutaj takie, taką nazwę w takiej naklejce. Możecie zrobić jeszcze sobie tak, ale tego mm, nie chcemy, tylko y, idziecie w pędzel i zakładkę pędzel i klikacie sobie pióro i kolor czarny i sobie tak to robicie. O, jak ktoś umie dobrze e, pisać myszką, no to Dobrze mu to wyjdzie. Na przykład o, tak to zrobiłem. Można to sobie o tak też zrobić, ale nie mówię tak, tylko żeby było taka, takie coś. No i to tyle. I żeby było takie coś czarne, no to robi... O, przepraszam. Tym sprayem robicie... Jeju. Tym sprayem po prostu robicie o tak. Ale to żeby było. No i można sobie tak to pocieniować, że tutaj, tylko tutaj tak, tam tak. Można o takie coś zrobić. O, przepraszam. Jak ktoś chce, no to może sobie tak. Jest kolor biały. Dajcie sobie tak, żeby to było. O. I jak ktoś umie dobrze cieniować, no to dobrze. Ja akurat y, bardzo uwielbiam, uwielbiam rysować ołówkiem i bardzo uwielbiam nim cieniować. No i to tyle. Mm. Więc już wiecie, jak takie coś zrobić. Więc ja was, ja wam dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia i cześć!